Cześć, z tej strony Marszałek, a to jest podcast Kurza Melodia z kategorii podcastów poszukujących.
I Małgorzata. Masz jakiś problem?
Napisz do nas.
A my znajdziemy rozwiązanie. Zaczerpnij inspiracji z naszej krynicy niewiedzy. No dobrze, to dzisiaj zastanawiamy się w tym też naszym nieustającym poszukiwaniu własnej tożsamości. No chcemy wiedzieć, jakie to jest, albo jakie to ma być.
Czy ono ma płeć?
Podcast ma płeć.
Ale czy nasz podcast ma płeć?
No jest jakiś bliżej kobiecości mimo wszystko, no jesteśmy dwie. Taki w tym swojej kobiecości nie taki feministyczny, tylko taki właśnie zabawny, heheszkowy, miękki. Czyli bawimy się w takie skojarzenia, jakie chcemy, żeby to było.
Mhm. Mhm.
Ja bym chciała, żeby to było, żeby wzbudzało taki sympatyczny uśmiech, tak jaki słyszę ja, kiedy mówię kurza melodia.
Tak. Tak. Ja bym chciała, żeby podcast był pluszowy.
Pluszowy, o.
Mhm.
<laughs> Ale tak ironicznie pluszowy.
Nawet nie ironicznie, tylko wiesz, jak sobie idziesz ulicą i słuchasz sobie podcastów, to jest tak mięciusio i uśmiechasz się. Jest mięciusio i się uśmiechasz.
A ja lubię też ten taki moment właśnie, że słucham podcastu i na przykład heheszkuję sobie pod nosem, a jestem na przystanku, albo parsknę śmiechem i pani z siedziska obok patrzy na mnie dziwnie.
Tak.
Czyli żeby wzbudzał pozytywne emocje, no tak szumnie.
Tak, żeby nasi słuchacze i słuchaczki idąc ulicą wyglądali dziwnie.
O, no, to jest dobry cel. <laughs> Bardzo mi się ten cel podoba. Dobra, czyli chcemy, żeby był, ja bym chciała, żeby on taki był trochę dziwnie fajny, taki trochę awkward i taki, że nie wiesz, czy się go się spodziewać.
Absolutnie nie wiesz, czego się spodziewać, bo my chyba same nie wiemy, czego się można spodziewać.
Tak, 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 to prawda.
To jest taki prezent niespodzianka, albo taka impreza niespodzianka.
<laughs> Ale jaki? A szukamy jaki.
No, chcemy dać ludziom prezent, który będzie niespodzianką, czyli za każdym razem, kiedy go dostajesz, nie wiesz, czego się możesz spodziewać.
Czyli za...
Jedyne, co wiesz, to że będziesz wyglądać dziwnie na ulicy.
Mhm, dobry. No dobra, a jakbyś miała określić, jakim zwierzęciem będzie nasz podcast?
No kurą, ale to wydaje mi się, że to jest tak oczywiste, że to chyba To nie, to kurą.
Kurą. Kurą. Dobra, okej, no. A gdyby nasz podcast był osobą, no to jak i kim by był?
Uuu, Makłowiczem.
Makłowiczem. No, taki oj, sympatyczny i trochę oldschoolowy. Ta oldschoolowość jakoś mnie tak pociąga. Takie na przykład, żeby nagrywać to też w takich dziwnych miejscach i żeby one nas jakoś inspirowały albo w ogóle mówić o jakichś dziwnych rzeczach.
Ale to w ogóle, no.
Jakby w ogóle jakby awkwardowość powoduje też samo miejsce, w którym nagrywam, bo czuję się, jakbym była w dzieciństwie w takiej bazie, gdzie mam 3 krzesła i koc nad tym i tylko
No tak, no bo przecież też rozmawiałyśmy o tym, że możemy robić bardzo dziwne formy, w których nagrywamy podcast, albo dziwne formy samego podcastu, typu idąc, jadąc i tak dalej, po prostu próbować różnych rzeczy, więc tak.
O, i mi się teraz w ogóle miałam taki flashback z przeszłości i tutaj wpłynę na wizji, że nagrywałam już kiedyś podcast, w ogóle teraz mi olśniło, na magnetofonie. Miałam swoje własne radio i był taki dżingiel tego radia, uwaga. Tu Radio Sumatra gra. <laughs> Miałam chyba 10 lat i nagrywałam to w Jaśle, by the way, z kuzynką. No i nagrywałyśmy rozmowy, na przykład wywiady, jakiś taki vibe tego słuchowiska nagrywanego dziecięcościowatego jakiegoś.
No dobra, to teraz pytanie życia. Czy ty masz w ogóle jeszcze te nagrania?
Gdzieś mam jakieś kasety stare, jest takie miejsce w domu.
Musisz je odnaleźć i my musimy mieć to jako dżingiel.
<laughs> Tu Radio Sumatra gra?
Tak!
O kurwa, no.
Tak, totalnie.
Ale to pasuje do radio, <laughs> do kurzej melodii, tu Radio Sumatra gra, no.
No to właściwie, no, nie wiem, wydaje mi się, że już mamy wszystko. W sensie, że już po prostu <laughs> odkryłyśmy wszystko.
<laughs>
Nie no, śmieję się, ale tak wracając do tych twoich pytań, które miałaś. Jaki kształt ma nasz podcast?
Kształt, no właśnie, o, to jest dobre pytanie, no taki nieregularny.
Maluma.
Ma co?
Maluma.
Co to jest Maluma?
Zrobili taki eksperyment, pokazali ludziom dwa narysowane kształty i jeden był taki ostry, a drugi był taki właśnie zaokrąglony, taki wiesz, taki nieokreślony i dali dwie nazwy.
Mhm.
Jedna to była Maluma albo coś w tym guście, a drugi to było jakaś taka nazwa, taka ostrzejsza i kazali przyporządkować i właściwie komu by nie dali, to praktycznie wszyscy odpowiadali w ten sam sposób, że z kształtami obłymi kojarzą nam się takie właśnie takie
Mhm. Mhm. Mhm.
i takie <laughs> tego typu dźwięki. Maluma. Więc ja myślę, że nasz
No, no, Maluma, tak, tak, masz rację. Kiedyś takie ćwiczenie robiłam na burzy mózgów o nazwie, że się śpiewało dźwięki.
Mhm.
W sensie, że szukałaś, jakim dźwiękiem to jest. I tam właśnie w stronę tego maluma, czy takim właśnie, jaką literą, na przykład bardziej A, czy K, czy...
Om.
Nie, to nie to. <chuckles>
<laughs>
Ale czekaj, no takie plum na przykład, to jest ten...
O, plum. Plum, to, no.
Prawda? Takie, albo takie aha.
Mhm.
Mm.
Mhm.
<laughs> Tak, to też.
<chuckles> A kolor?
Oho! Kolor. Kurczę, kolor... No ja...
Kurcze jest żółte.
Jakoś tak, kurczę, nie, ale jakiś taki, no niebieski, nie, no jakby to mój ulubiony kolor, nie, to jest niemożliwe, żeby to też było niebieskie.
Ale to chyba tak, bo właściwie mamy ten sam ulubiony kolor, więc możemy go chlapnąć na niebiesko.
Plus kolor kreatywności to kolor niebieski, więc wiesz, wszystko się zgadza.
Zgadza się, więc taki niebieski, on ma nazwę nawet, ten, o którym myślimy, i ta nazwa wypadła mi z głowy. O, masz, wypadło ci coś z głowy.
<laughs>
<laughs>
I w ogóle jak tobie coś wypadnie, to ja to, <chuckles> że tak powiem, podniosę <laughs> i vice versa.
<laughs>
<laughs>
Dokładnie.
<chuckles> Wspaniałe, czekaj, niech jeszcze coś wypadnie, ja chcę to złapać. <chuckles>
<laughs> Chabrowy.
Chabrowy, o no.
Mm. Chabrowy. I czekaj, bo mamy tak, mamy jajko niespodziankę, w którym jest kurcze w kolorze chabrowym, które robi plum.
Mhm. <laughs> No. Plum. No. Takie, ale ja bym powiedziała bardziej, że to jest jakby tak jak w śnie, że myślisz, wiesz, że to jest kurczak, ale patrzysz w śnie i to jest na przykład łabędź.
I wiesz, że to jest twój były. <laughs>
<laughs> No tak, dokładnie. W snach jest wszystko możliwe, więc gdybyśmy osiągnęły ten poziom tutaj, to by, no, było intrygujące na pewno.
<chuckles>
O, intrygujący mógłby być jeszcze.
Intrygujące.
No tak, bo wszystkie te podcasty, co znamy, one są oparte na pewnej przewidywalności, ale też nasz też pewnie będzie w jakimś zakresie swojej nieprzewidywalności, ale żeby on był tak nieprzewidywalny, nie tak, wiesz, że wiesz, że to jest podcast o uzależnieniach albo o fitnessie, tylko żeby tu było takie, żeby jakby jesteś ciekawy, co będzie dalej.
Czyli chcesz, żeby nasz podcast miał jakąś historię, żeby miał jakąś fabułę?
Nie, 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 bardziej żeby był tak każdy odcinek z czapy zaskakujący, że chcesz więcej tego zaskoczenia.
To ja ci to mogę zagwarantować, bo ja już tą listę pomysłów, którą mam, <laughs> to mamy już chyba na 100 odcinków, więc na luzie.
<chuckles> Hej, ale w ogóle, wiesz, bo to jest tak, że my tutaj sobie czasem jakby tutaj rozmawiamy przed, o czym to będzie, ale może być tak, że na przykład tylko jedna z nas będzie wiedziała, a druga będzie reagować.
Tak.
Tak, i to jest jeden z pomysłów, które chciałam ci dzisiaj powiedzieć.
O, widzisz, co za po prostu synchronizacja umysłów.
Synchronizujmy umysły.
Nie wypadło ci to z głowy, a ja i tak to znalazłam. <laughs> No.
Dobra, to jeszcze dwa pytanka.
Jaką potrawą to by było?
Uuu.
Jaką przyprawę byśmy tutaj dodały, albo z jakiego kraju to by
Obawiam się, że tutaj moje... Jak pytasz mnie o potrawy, to ja po prostu od razu myślę o tym, co bym najchętniej teraz zjadła, więc to może nie być dobry trop dla mnie.
No. <laughs> Będziemy jak hawajski bowl. Wszystko, co będzie łączyło nasze audycje, to będzie bowl. W sensie naczynie.
Okej.
A zamiast białka możemy, w sensie w ramach białka możemy dać ryż, kaszę albo tofu, a tam coś tam innego zastąpić czymś innym.
Tofu będzie zawsze.
Nie.
Always. Tofu always forever.
Nie, tofu jest tofu.
Nie, nie, tofu jest najlepsze. Najlepsze.
Ale to będzie takie pikantne, czy takie bardziej
Chyba bardziej umami.
Umami, czyli jakie? Takie domowe? Czy jakie to jest umami?
Nie, umami to jest ten taki smak tofu.
<laughs> Nie pogadamy za bardzo, ale może... Znaczy tak, zgadzam się, że nie pikantne w takim sensie pikantności, tylko takie jakieś zaskakujące w takim, że najpierw czujesz, że jest trochę kwaśne, ale jednak słodko-kwaśne.
Słodko-kwaśne.
O, no, no.
Słodko-kwaśne.
Tak, dokładnie, dokładnie.
No. Czyli nasz niebieski, przepraszam, chabrowy kurczaczek jest słodko-kwaśny?
W sosie słodko-kwaśnym. No tak, kurczak w sosie słodko-kwaśnym.
A czy to nie jest tak, że to jajko, z którego wykluło się kurczę,
No. No, to jajko niespodzianka.
to jajko niespodzianka, tylko ono jest, że tam w środku po prostu jest taka farba, właśnie taka chabrowa i ten kurczaczek sobie tak biegnie, zostawiając ślady tej niebieskiej farby i to wszystko jest takie słodko-kwaśne.
Aha.
To jajko jest słodkie, a ten sos jest kwaśny.
Wow.
Plum, plum, plum.
<laughs> Jestem pod wrażeniem, poczekaj, bo próbowałam sobie wyobrazić, że on z tego jajka. No, no, to twoja wyobraźnia doszła daleko. Jakoś jestem zaskoczona. Nie wiem, co powiedzieć.
Wiesz co, możemy już nie mówić nic, bo nagrywamy przez 14, ponad 14 minut i możemy to zostawić.
Czas na końcu i na początku jest cisza.
Taki, tak. Albo słowo, albo coś innego.
Heheszek.
Start i meta.
<laughs>
<laughs> Heheszek. <laughs> No. Heheszek na końcu lubię.
Jeśli chcesz, żebyśmy zajęły się Twoim problemem, napisz do nas list na adres problemy@kurzamelodia.com.
Im więcej powiesz nam o sobie i swoim problemie, tym lepsze pomysły przyjdą nam do głowy.